Stawiam sobie taką malutką misję, żeby oprócz tego, co oni tutaj przyjeżdżają na zajęcia, żeby dodatkowo też może jakiś mały płomyczek w nich rozpalić, a na pewno nie zgasić. Żeby podążali, żeby się rozwijali, że jak nie wiedzą teraz, że są okej, tacy jacy są w tym momencie.
Żyję dużo takim światem z książek, z filmów. Bardzo przeżywam. Staram się też to przemycić w moim tańcu, jakby jak ta postać z książki poczułaby się przy tej muzyce na przykład.
Uważam, że mam więcej do zaoferowania niż tylko animację, no bo poprowadzić zajęcia każdy może, a nie każdy chce i potrafi, zyskując tylko satysfakcję z tego, że komuś się oko zapali i słucha cię, jak do niego mówisz, to po prostu widzisz, że to gdzieś, że nikt tak do nich nie mówi.